Tak, dziękuję bardzo. szóstego listopada. Myśl przewodnia to słowa apostoła Pawła z listu do Rzymian, dwunasty rozdział, wiersz pierwszy. Proszę was tedy, bracia, <clears throat> przez litości Boże, abyście stawiali ciało wasze ofiarą żywą, świętą, przyjemną Bogu. To jest rozumną służbę waszą. Wielokrotnie ten wers, werset był cytowany przy wykładzie, podczas wykładu do symbolu chrztu. Sam zresztą to czyniłem. Dzisiaj uważam, że <clears throat> jestem przekonany, że ten werset wybitnie odnosi się do <clears throat> tych, którzy składali z siebie ofiary żywe podczas wieku Ewangelii, w ten sposób naśladując naszego Pana. Aczkolwiek poświęcenie Panu Bogu zawsze było, jest i będzie <clears throat> do końca tysiąclecia miłe Bogu i Jemu przyjemne. Dlatego w tym kontekście przyjrzyjmy się tym świętym <clears throat> ofiarom. I komentarz pierwszy ze Strażnicy. Oddanie wszystkiego, co posiadamy w służbie Panu, jest nie tylko rzeczą rozumną, lecz ofiarą o wiele za małą, o, wie, o wiele mniejszą od tej, jaką chcielibyśmy oddać temu, który okazał nam tyle współczucia i łaski. Powinniśmy tak myśleć, nawet gdyby nie było żadnej nagrody za poświęcenie samego siebie. Ponieważ jednak Bóg związał z poświęceniem wielkie nagrody i błogosławieństwa, powinniśmy uważać, że odmowa ich przyjęcia byłaby nie tylko oznaką braku oceny boskiego miłosierdzia, lecz także dowodem słabego umysłu, osądu, który nie jest w stanie porównać znikomych i przemijających przyjemności własnej woli, trwających kilka krótkich lat, z wiecznością radości, błogosławieństw i chwały w harmonii z Panem. <clears throat> Tyle komentarza pierwszego ze Strażnicy. Ten kierunkowy werset jeszcze w uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej, aczkolwiek jak przeglądałem, to prawie wszystkie, prawie wszystkie tłumaczenia są bardzo zbliżone. <clears throat> Proszę więc was, bracia, przez miłosierdzie Boże, abyście składali wasze ciała jako ofiarę żywą, świętą, przyjemną Bogu. To jest wasza rozumna służba.
W powyższym wersecie apostoł Paweł pisze, że jest rozumną rzeczą przedstawić samych siebie jako żywą ofiarę. Składanie ofiar często jest eksponowane przez Biblię. Już w początkowych rozdziałach Księgi Rodzaju czytamy o przyjętej ofierze Abla, ofierze Noego, gdy opuścił arkę, i ofierze Abrahama, gdy ofiarował baranka w miejsce swego syna Izaaka. Były to ofiary składane na długo przed <clears throat> przybytkiem i świątynią. Jest także ofiara baranka wielkanocnego i inne ofiary związane z obrządkiem przybytku, a potem świątyni. Znamy bardzo dobrze te słowa z listu do Hebrajczyków dziewięć dwadzieścia dwa, a według zakonu niemal wszystko bywa oczyszczane krwią i bez rozlania krwi nie ma odpuszczenia. Takie były ofiary składane <clears throat> przez, nakazane przez Mojżesza, który otrzymał od Pana na górze, <clears throat> i tak to się działo w przybytku i w świątyni. Pozafiguralna ofiara naszego Pana została faktycznie złożona i została przelana krew. Ale jak wiemy z historii rozwoju prawdziwego Kościoła, nie wszyscy jego członkowie oddawali faktycznie taką krew na ołtarzu, bo można to bardziej symbolicznie także rozumieć, niekoniecznie fizycznie położoną śmierć, chociaż takich na pewno było bardzo dużo. Uczniowie nie rozumieli, że Jezus musiał umrzeć jako ofiara za grzech. Byli nieco rozczarowani, gdy Jezus został aresztowany i uśmiercony. Potem na drodze do Emaus zmartwychwstały Jezus w rozmowie z dwoma z nich wskazał, że Mesjasz musiał cierpieć i umrzeć, zanim mógł wstąpić do chwały. Łukasz, dwudziesty czwarty rozdział, szeroko komentuje <clears throat> tę podróż i rozmowę niby na początku nieznajomego, nieznajomego podróżnego z dwoma uczniami. Rozmowa ta pomogła im zrozumieć, że śmierć Jezusa nie była żadną pomyłką, uchybieniem boskiego planu, lecz raczej jednym z jego podstawowych zarysów. Rozważając to potem sami powiedzieli, czyż serce nasze nie pałało w nas, gdy mówił do nas w drodze i pisma przed nami otwierał? Ewangelia Łukasza, dwudziesty czwarty rozdział, wiersz trzydziesty drugi. Chociaż po tym wydarzeniu mogli lepiej zrozumieć, dlaczego Chrystus musiał cierpieć i umrzeć, jednak nie pojmowali, że i oni mają mieć udział w podobnych ofiarach. Pamiętamy ową słynną rozmowę, prośbę matki synów Zebedeuszowych. Ewangelia Mateusza, dwudziesty rozdział, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi werset to notuje.
A on ją zapytał, <clears throat> czego chcesz? Odpowiedziała mu, powiedz, aby ci dwaj moi synowie siedzieli jeden po twojej prawicy, a drugi po lewej stronie w twoim królestwie. A Jezus odpowiedział, nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja będę pił? I pić, być ochrzczeni chrztem, który ja się chrztę, chrzczę? Odpowiedzieli mu, możemy. Przy pamiątkowych rozważaniach wiemy doskonale, co <clears throat> oznacza kielich. Posłuchajmy mm, te dwa wersety w tłumaczeniu Biblii Powszechnej. Powszechny Nowy Testament. <clears throat> Współczesny, przepraszam. <clears throat> Przekład współczesny. Prawie już z interpretacją. Ale Jezus powiedział, sami nie wiecie, czego żądacie. Czy wystarczy wam sił, aby tak cierpieć, jak ja będę cierpiał? Odpowiedzieli, wystarczy. Wtedy powiedział im, cierpieć jak ja będziecie na pewno. To zaś, komu przypadnie najważniejsze miejsce obok mnie, nie zależy ode mnie, lecz od mojego Ojca, bo On je przygotował. <clears throat> Tak więc widzimy, oczywiście apostołowie byli wtedy jeszcze bardzo przepojeni duchem cielesności, aby to <clears throat> właściwie zrozumieć, ale gdy sięgniemy do pierwszego listu Piotra, czwarty rozdział, dwunasty, trzynasty werset, już widzimy, no ja przynajmniej tak skojarzyłem to kontynuację jakby <clears throat> tych powyższych myśli. I Piotr pisze tak, pierwszy Piotra cztery, dwanaście, trzynaście. Najmilsi, nie dziwcie się, jakby was coś niezwykłego spotkało, gdy was pali ogień, który służy doświadczeniu waszemu. Ale w tej mierze, jak jesteście uczestnikami cierpień Chrystusowych, radujcie się, abyście i podczas objawienia chwały Jego radowali się i weselili. Także tu już widzimy zrozumienie sensu poświęcenia, cierpienia dla Chrystusa, tak jak i On to czynił, dając właściwy przykład. I kto to pisze? <clears throat> Właśnie ten, który no, jakby chciał dawać innym dobry przykład, jak należy. Panie, ja z tobą choćby i na śmierć <clears throat> pójdę. <clears throat> A jednak życie pokazało, że nie jest to takie proste i oczywiste, jak człowiek by sobie zamierzył. W kalendarzu przeczytamy ogień doświadczeń i w odniesieniu też do pierwszego listu Piotra jeden siedem. Doświadczenie wiary waszej daleko droższe jest niż złoto, które ginie. Właśnie takie porównanie do cennego kruszcu, o który świat tyle się stara i tyle wojen toczy, podbojów. A tu okazuje się, że doświadczenie człowieka przewyższa <clears throat> wartość tego minerału. Hebrajczyków trzeci rozdział, pierwszy werset.
Przeto, bracia święci, współuczestnicy powołania niebieskiego, zważcie na Jezusa, posłańca i arcykapłana waszego wyznania. Patrzcie na Niego, na ten przykład, jak On postępował. I wy w podobny sposób kładźcie waszą ofiarę. I krótki fragment ze Strażnicy. Wolą Bożą jest, by wszyscy członkowie ciała Chrystusowego zetknęli się ze słabościami świata i odczuli je, aby wtedy, gdy będą wywyższeni w królestwie, kiedy jako królewskie kapłaństwo będą sądzić świat, byli bardzo wrażliwymi, współczującymi i wielkodusznymi. Nasz Pan i Mistrz, który nie miał żadnych niedoskonałości upadłej rasy, lecz był święty, niewinny i odłączony od grzeszników, musiał przyjąć ludzkie choroby i słabości, żeby odczuć nasze słabości i być wiernym najwyższym kapłanem. Przez taki krótki fragment, <clears throat> dwa dłuższe zdania, możemy dostrzec nie tylko przewidywalność Pana Boga w Jego planie, ale wielką mądrość. To jest właśnie wspaniałość naszego Stwórcy, który potrafił w taki sposób to wszystko zaplanować, aby od początku do końca, od alfy do omegi miało wszystko właściwy sens, porządek, zasadność potrzeby takiego właśnie, a nie innego działania. Ofiary zakonu były jedynie typami lepszych ofiar wieku Ewangelii. Pozafiguralna ofiara baranka została złożona przez naszego Pana. Spłodzeni z Ducha Świętego stali się kontynuatorami ofiar z własnych ciał, do czego przyczyniali się współbracia chrześcijanie, zupełnie nie rozumiejąc potrzeby takiego życia, poświęcenia i ofiary. W wiekach początkowych rozwoju Kościoła wiemy, co się działo, jak Żydzi szaleli, chociażby chcąc uśmiercić swojego byłego współbrata faryzeusza Saula z Tarsu po jego przemianie, a następnie tak zwane wieki średnie. To faktycznie bracia, siostry kładli żywe ofiary na ołtarzach. Posłuchajmy teraz drugiego komentarza do dzisiejszego tekstu. Napomnienie to nie jest dane w celu nakłonienia nas do poświęcenia się w nadziei otrzymania wielkiej nagrody, lecz raczej do poświęcenia się z powodu zupełnej ufności w Boga, wdzięcznej miłości za dobro już otrzymane i oceniającej miłości za dobro, którym Bóg jest i które świadczy. Zalety te, wyrabiane w nas przez prawdę dostrzeganą i doświadczaną w usprawiedliwieniu, umożliwiają nam oddanie Panu nasze małe wszystko. Nie tylko w akcie poświęcenia, lecz aż do Jego zupełnego spełnienia się śmierci jako ofiary.
Jeśli praktykujemy moc, miłość i spra- sprawiedliwość i mądrość, które Pan codziennie w nas wyrabia, będziemy w stanie wypełnić nasze poświęcenie Bogu na chwałę, drugim na pożytek, a sobie ku wiecznemu dobru. Wierzymy, że to będzie dla wszystkich procentować. Tych, którzy już otrzymali swój dział w Królestwie, a także i dla tych, którym to doświadczenie pomoże podnieść się z grzechu. Kilka myśli innych niż ze strażnicy brata Russella. Należy zauważyć, że apostoł nie kieruje swych słów do grzeszników, lecz do braci. List do Rzymian, dwunasty rozdział, pierwszy werset. Zostali oni zaliczeni do braci od czasu, gdy odwrócili się od grzechu i wiarą przyjęli boskie przebaczenie przez zasługę Chrystusowej ofiary. Nikt oprócz usprawiedliwionych wierzących nie został uprzywilejowany do stawienia samego siebie, czyli uznany za ofiarę na ołtarzu pańskim. Wszyscy z natury są grzesznikami. I dopóki grzechy nie zostaną usunięte przez wiarę w okupową krew, krew, ich ofiara nie może być przyjęta. Wraz z przyjęciem ofiary wierzącego następuje spłodzenie go z Ducha Świętego jako duchowego Syna Bożego i współdziedzica z Jezusem do dziedzictwa w tysiącletnim królestwie. Wydaje się to, to skomplikowane, ale warto <clears throat> przeanalizować sobie raz, drugi, trzeci, poukładać w głowie. Jest pewna zależność, tak jak i całe chrześcijaństwo <clears throat> w kościołach, na, na pogrzebach, cmentarzach yy, modli się pańską modlitwą Ojcze Nasz, ale czy te wszystkie modlitwy są wysłuchane? <clears throat> Tak samo i tutaj. <clears throat> Żeby ofiara mogła być przyjęta, musi być pewien porządek w tym spełniony. Ci spłodzeni z ducha zajmują dotąd, odtąd całkowicie odmienną pozycję przed Bogiem. Wyglądają teraz jako bez grzechu, ponieważ słabości ciała należą do starej natury, która została ofiarowana. Nowe stworzenie spłodzone z ducha jest czyste, niebiańskie w swych pragnieniach i dążeniach. <clears throat> Nie w doskonałości cielesnej. Karmiona jest chlebem z nieba i cieszy się pokojem Bożym, który przewyższa wszelkie ludzkie wyrozumienie. Jest ono w zarodku, jednak rozwija się i wzrasta w łasce i znajomości. Overland Monthly, strona trzysta trzynaście. Nie wszystko tam zostało tłumaczone, ale to, <clears throat> to są też, jeśli... Tak, to do, do, do takiego miesięcznika proszono kiedyś brata Russella, żeby tam od czasu do czasu jakiś artykuł napisał i później to bracia zebrali Może po angielsku nawet i w książkach <clears throat> to jest opracowane. Powołanie Boże wieku Ewangelii było wyjątkowe, kierowane do szczególnej, wybranej grupy osób. Powołane do służenia innym wzorem Jezusa Chrystusa. Zwycięzcy tego powołania otrzymali nagrodę w chwale boskiej natury z Panem, w charakterze królów i kapłanów w Jego przyszłym królestwie. Ciało jednak rozumiane nie tylko jako ludzka materialna powłoka, ale także jako cechy charakteru w tym ciele zapisane. Nowy Testament posługuje się pojęciem ciała w zależności od kontekstu. W liście do Rzymian dwanaście jeden spotykamy je łącznie w jednym określeniu ofiary świętej i żywej. Punktem wyjścia musi być jednak rozumna służba. Wpływ ducha na umysł wierzących. W poświęceniu zatem duch prawdy wykorzystuje ciało jako narzędzie służby. Ma to jednak być narzędzie odpowiednio do tej służby przygotowane, oczyszczone z grzechu i zdatne do wydawania owocu sprawiedliwości. Stąd drugi aspekt działalności ducha prawdy w postaci uświęcenia powołanych, przemiany charakteru na wzór Jezusa Chrystusa. Poddanie się wpływowi ducha czyni człowieka nowym, nie w sensie materii ciała, ale w sensie duchowym, w sensie zdolności postępowania zgodnie z zasadami Bożymi. Z jednej strony kształtowanie nowych cech charakteru nie wymazuje dotychczasowych dokonań, stąd pojęcie szaty sprawiedliwości, która okrywała ciało grzechu. Z drugiej jednak strony szata powoduje, że ciało przestaje być widoczne. Podobnie dzięki szacie sprawiedliwości niepożądane cechy charakteru przestają się ujawniać, zostają jakby nadpisane nowymi. Można użyć takiego określenia. Posłuchajmy jeszcze jednego komentarza do, <clears throat> ze Strażnicy, do dzisiejszego tekstu. Poświęcenie swego życia jest najrozumniejszą rzeczą. Ciężka to jest służba. Ciężka to jest służba. Przez świat pojmowana jako no, te, pewien ascetyzm, ascetyzm, <clears throat> taki, taki otwarty klasztor. <clears throat> Ktokolwiek ocenił Boże miłosierdzie i błogosławieństwa, przekona się, że ofiarowanie ziemskich korzyści w zamian za przywilej służenia Bogu jest rozumną służbą. Jeżeli dla Jezusa rozumną służbą było opuszczenie chwały, którą miał Ojca, stanie się człowiekiem i ofiarowanie samego siebie aż do śmierci, to zapewne i nasze poświęcenie się jest najbardziej rozumną rzeczą, jaką możemy uczynić. Pisane było oczywiście to <clears throat> Przed szesnastym rokiem. Ojciec Niebieski przedstawił naszemu Panu do przeprowadzenia cały swój plan i możemy być pewni, że Bóg nie przedstawiałby nic takiego, co nie byłoby rozumną służbą. Żądać od Jezusa tego, aby ofiarował swoje życie w zamian za życie ludzkości bez żadnego wynagrodzenia w przyszłości, byłoby rzeczą najbardziej nierozumną, jaką można sobie wyobrazić. Pan Bóg wystawił przed Chrystusem wielką radość, która miała stanowić nagrodę za Jego posłuszeństwo. Podobnie jest i z nami, członkami Kościoła. Pan Bóg nie wymaga, abyśmy się ofiarowali w teraźniejszym czasie bez żadnej nagrody z Jego strony. On mówi nam, że jeśli się poświęcimy, On poświęci nas i uczyni współdziedzicami ze swoim Synem w całej Jego chwale w Królestwie. I tak jest, drodzy braterstwo, z pozostałymi, jak my badacze mówimy, <clears throat> poświęcającymi się klasami, każdy jakąś w swojej klasie, grupie nagrodę otrzyma. Życie wieczne to wszyscy otrzymują, poświęceni, zwycięzcy, nawet i członkowie Kościoła, ale gwiazda od gwiazdy różni się jasnością i różne są nagrody tegoż. Taka jest po prostu Boża wola, a On <clears throat> z, jak garncarz przyrównany jest przez Jeremiasza, Pan Bóg Stwórca do garncarza, z gliną może robić co chce. I na koniec takie wersety <clears throat> z Ewangelii Mateusza, jedenasty rozdział, wiersz dwudziesty ósmy, czwarty rozdział, wiersz dziewiętnasty i wiersz dwudziesty piąty. Wezwanie naszego Pana. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam odpoczynek. Inny werset mówi w innych okolicznościach: pójdźcie za mną, mówi Pan Jezus, a sprawię, że staniecie się rybakami ludzi. I szły za nim liczne rzesze. Przyjdźcie do mnie. Wszyscy głoszący Słowo Boże, misjonarze, no, wzywali do Jezusa, ale w podtekście wiadomo, że chodziło o <clears throat> zwiększenie szeregów naszego Kościoła. Pójdźcie za mną. Był doskonały przykład, a uczynię was rybakami ludzi. Będziecie innych nawracać i czynić podobnymi <clears throat> do mnie. I szły za nim liczne rzesze. No już z Ewangelii wiemy, drodzy braterstwo. Ewangelia Jana, szósty rozdział pokazuje, jakiego ducha te liczne rzesze prezentowały, którym Pan wypominał: chodzicie za mną nie dla słowa, ale dla chleba, którym się posiliście, posiliście, posi, posililiście się. Także przez cały wiek Ewangelii wielu wezwanych, a mało wybranych. <clears throat> To była taka zasada, która finalnie zakończyła się tym, że przez tysiąc, ponad tysiąc osiemset lat jedynie albo aż sto czterdzieści cztery tysiące było tych, którzy stanowią ten trzon Chrystusa, ale inni w postaci wielkiego grona, wielkiego ludu skorzystali także na wielkiej łasce Bożej, a wszyscy inni, jak czytaliśmy, będą w swoim miłosierdziu, łaskawości sądzeni przez tych, którzy w tak trudnych warunkach, niebezpieczeństwach, zagrożeniem życia stawiali swoje ciała ofiarą żywą. I dziękujemy Panu Bogu za tak chwalebny, łaskawy, miłosierny, miłościwy i pełen mądrości plan, <clears throat> który niebawem i dla całej ludzkości zostanie wykonany. Myślę, że tyle komentarza do dzisiejszego tekstu.